W niedzielę 3 marca obchody Święta Państwowego Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Uroczystości rozpocznie msza święta w intencji Ojczyzny. Nabożeństwo o godzinie 11 w kościele pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego w Dębicy. Samo południe ceremonia odsłonięcia i poświęcenia pomnika Żołnierzy Niezłomnych przy rondzie Adama Mickiewicza.
Już dzisiaj serdecznie zapraszamy wszystkich na obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, podczas których to uroczystości odsłonięty zostanie pomnik upamiętniający podpułkownika Ludwika Marszałka, pseudonim Zbroja, ostatniego komendanta Dębickiego Obwodu Armii Krajowej, który został zamordowany przez władze komunistyczne 75 lat temu. A ten pomnik upamiętnia także wszystkich działaczy Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość związanych z obwodem AK Dębica. To oni tworzyli ogólnopolskie struktury największej po wojnie organizacji antykomunistycznej. Wielu z nich, kilkuset, zostało aresztowanych, przeszli ciężkie śledztwa w więzieniach Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego na terenie całej Polski, a kilkunastu z nich zostało zamordowanych. Wielu nie ma grobów, nieznane są miejsca ich pochówków, dlatego to miejsce, ten pomnik będzie jedynym ich upamiętnieniem.
Tuż po odsłonięciu pomnika Ludwika Marszałka oraz Żołnierzy Niezłomnych rozpocznie się uroczysta gala. O godzinie 13:30 w Domu Kultury i Kinie Śnieżka wyjątkowe spotkanie. Okolicznościowe wystąpienia, wręczenie honorowych wyróżnień i podziękowań, występ grupy Safo oraz Soul Sanok.
Warto podkreślić, że powstanie tego pomnika to inicjatywa oddolna, która wyszła od Fundacji Non Notus z Mielca oraz Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej w Dębicy. Pomnik w całości został sfinansowany ze środków pochodzących z darowizn od darczyńców, a także od grantodawców, których udało się pozyskać przez Fundację Non Notus. Figura Ludwika Marszałka została ufundowana przez pana Jerzego Szmida, natomiast wszystkie prace, wszystkie odlewy zostały sfinansowane ze środków pochodzących od darczyńców. To dla nas bardzo ważne, że rodziny tych żołnierzy, działaczy Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, a szczególnie tych zamordowanych, jak chociażby Ludwik Marszałek, Adam Lazarowicz, komendanci Dębickiego Obwodu Armii Krajowej, którzy po wojnie zostali zamordowani, że te rodziny z wielką radością spoglądają na to dzieło, cieszą się już z tej uroczystości, która jest planowana 3 marca i deklarują obecność w czasie tego dnia.
Wydarzenie towarzyszące Droga Krzyżowa Żołnierzy Wyklętych z kościoła pod wezwaniem Świętej Jadwigi na cmentarz parafialny w piątek 1 marca o godzinie 19. Na obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych zapraszają Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej, Środowisko 5. Pułku Strzelców Konnych AK w Dębicy, Fundacja Non Notus, Instytut Pamięci Narodowej, Parafia pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego w Dębicy, Parafia pod wezwaniem Świętej Jadwigi w Dębicy, Wojsko Polskie, Związek Strzelecki Strzelec Józefa Piłsudskiego oraz Miasto Dębica.